Godzina siódma rano. H odzywa się w swoim pokoju. Otwieram drzwi, pytam, jak się spało. Odpowiedź jest zawsze taka sama. Dobrze. Pod język wkładam mu tabletkę. Otwieram pieluchomajtki, opróżniam worek z moczem. Jest tego ponad litr. Wylewam zawartość do muszli. Myję pojemnik i podłączam mały, dzienny. Muszę uważać, by nic nie wylało się na łóżko. Zakładam czyste majtki. Pomagam usiąść. Do pomocy ma uchwyt, którego trzyma się zawsze przy tej czynności. Teraz trudna część. Na trzy wstaje, trzymając się mnie za obie ręce, robi obrót w kierunku wózka, siada. Jedziemy do umywalki. Twarz, ręce, plecy, brzuch, sztuczne zęby. Ustawiam wózek przy oparciu łóżka. Teraz myję dolną część jego ciała. Ubieranie. Podkoszulek, koszula, sweter, ściągające podkolanówki, skarpety, spodnie. Teraz czesanie, zegarek i aparat do uszu. Jest gotowy do śniadania. Jedziemy do pokoju dziennego. Zapinam na szyi ręcznik, włączam ulubioną stację radiową i schodzę do kuchni. G zniecierpliwiona krzyczy, że jestem za późno, że my obie zjemy śniadanie za późno, że nie zaparzyłam wcześniej herbaty, że nie jest przygotowane dla niego jedzenie. Z irytacją powtarza, co powinnam zrobić wcześniej. Mam sparzyć wrzątkiem czajnik, potem zalać wodą czarną herbatę, ale tylko tyle, by saszetka była stale zanurzona. Po dziesięciu minutach mam dolać do pełna. Dla H mam przelać do małego termosu i dosypać dwie łyżeczki cukru. Resztę mam pozostawić w jadalni na stole. Ale przecież to tylko H jest pod moją opieką, nie G. Obie jemy śniadanie. G proponuje mi pasztetową, ponieważ od dawna leży w lodówce. Nie chcę jej jeść. Po moich słowach wstaje, bierze pasztetową i wyrzuca do kosza.
Na górze po śniadaniu mierzę H ciśnienie, golę zarost. Podaję do oglądania album ze zdjęciami i starymi listami. Wszystkie są opisane i równo złączone w segregatorze. H uważnie czyta listy, zatapia się w obrazy na zdjęciach, odpływa, czasami przysypia na siedząco. G szuka butelki z wodą. Kiedy wyjaśniam, że zaniosłam ją wczoraj do mojego pokoju, mówi, że mam ją przynieść z powrotem, że w tym domu woda jest z kranu tak dobra, że można ją pić bez gotowania. Filiżanki po herbacie mają być na szafce w ustalonym miejscu, by bez mycia po południu pić z nich kawę. Wczoraj na kolację ukroiłam za dużo chleba i dziś na śniadanie ktoś musi jeść stare pieczywo. Jem ja. Od dwóch dni H nie był w toalecie. G pyta, czy daję mu na noc krople. Mówi, że osiem to za mało, że mam dawać dwanaście. Trzeba go często pytać o toaletę, ponieważ w każdej chwili może eksplodować i będzie kłopot. Po śniadaniu powiedział, że musi do toalety teraz, natychmiast. Zdążyliśmy. Mam spokój na dwa dni. Nie zawołałam H o pomoc. Nie było na to czasu. G jedzie do sklepu. Ma także iść do lekarza na kontrolę. Wczoraj zapłaciła za choinkę i mają ją dzisiaj przywieźć. Narzeka, że wszystko musi robić sama. Wieczorem ma przyjechać T. To ich ukochany syn. Mieszka w Anglii. G bardzo tęskni za nim. Przed wyjściem z domu pyta, czy u H w pokoju jest szklanka. Odpowiadam, że nie, bo była brudna i przyniosłam ją do umycia. Słysząc to, wpada we wściekłość. Wielokrotnie powtarza, brudna, brudna. Reaguje tak, jakby wszystko w tym domu zawsze było czyste. I tłumaczę, że brudna to znaczy nieświeża. To ją trochę uspokaja. Wraca przed obiadem. Wczoraj gotowała wołowinę i ma nadzieję, że H będzie smakować. Rzeczywiście obiad jest smaczny. H wraca windą na górę, teraz leży w łóżku. Mam godzinę dla siebie. Przed godziną szesnastą słyszę H. Ubieram go, opróżniam worek z moczem.
Teraz możemy iść na herbatę z oglądaniem jego ulubionych programów telewizyjnych. Schodzę do kuchni. G pyta mnie, czy spałam po obiedzie. Mówi, że każda kobieta powinna w środku dnia spać przez co najmniej dwadzieścia minut. Ona nie spała, bo prasowała w piwnicy i bardzo zmarzła. Znów narzeka, że wszystko musi robić sama. Dzwonek do drzwi. Przyjechał T, życzliwy, miły, przystojny jak jego ojciec. I obaj mają podobne ujmujące usposobienie. T pomaga mi w transferze H. Kolacja gotowa. T odblokowuje wózek. Na trzy pomaga H podciągnąć się do góry. Mówi dokładnie, którą nogę H musi postawić do przodu, którą do tyłu, kiedy jest obrót. Jest silny. Ta praca nie jest dla niego trudna. Pilnuje, by H miał wyprostowane nogi w kolanach. Mówi, kiedy może chwycić się z tyłu za oparcie fotela. Potem jazda w dół. Na drodze na dole te same czynności, by H usiadł na wózku i pojechał do stołu. G nalewa wino. Dziś jest święto. Chce napić się z H, ale on odsuwa głowę od kieliszka. Ten gest wprowadza ją w złość. Krzyczy na H, że zawsze musi być tak, jak on chce, że przez całe życie zachowuje się jak basza. Nawet teraz, gdy już nie może chodzić, gdy trzeba go myć, ubierać, karmić. Krzyczy, że znów głowę ma za daleko od talerza i z tego powodu resztki jedzenia spadają na ręcznik. G nie chce, by H został w pokoju gościnnym. Nalewa sobie i T drinka. Wychodzą. Wracamy na, na górę z H. Przychodzi T. Pyta, czy H chce obejrzeć książkę, którą on kupił w Muzeum Narodowym w Londynie. Mając skinienie głowy na znak akceptacji, opowiada ojcu o ciekawszych eksponatach. H przysypia. G rozmawia z T o przyszłości. Kiedy H odejdzie, trzeba będzie coś zrobić z tym domem. T mówi, że dla niego nie ma znaczenia, co będzie, ponieważ już od dawna to nie jest jego rodzinny dom. Zostanie w Anglii, tam ma pracę, znajomych, przyjaciół, swoje życie. Przy okazji mówi, że nie podobało mu się zachowanie G przy stole, że zawsze ona musi mieć rację.
Że wszyscy muszą chodzić tak, jak ona chce, że rozumie, że jest ona o piętnaście lat młodsza od ojca, że wszystko jest na jej głowie, że nie ma siły ani czasu na tenisa, ani na spotkania ze znajomymi, że jest starą, zmęczoną kobietą i niewiele pozostało z jej dawnej urody. Kończy, że to już od dawna nie jest jego rodzinny dom. Te słowa doprowadzają G do furii. Mówi, że skoro tak, to on ma stąd się wynosić. Natychmiast. H leży w swoim łóżku. Cewnik jest podłączony do dużego zbiornika. Pod poduszką ma bawełnianą chusteczkę. Jeszcze łyk wody. Przytrzymuje moją rękę, patrzy z wdzięcznością, życzy mi dobrej nocy. Idę do mojego pokoju. Wieczorna toaleta, gaszę światło. W drzwiach nie ma klucza. Godzina siódma. H odzywa się w swoim pokoju.